W porządku, bracie. Zajmijmy się czymś, o czym większość mężczyzn nie rozmawia, przynajmniej nie na głos. Prawdopodobnie powiedziano ci, że masz być żywicielem rodziny, obrońcą, mężczyzną z planem. I oczywiście to wszystko ma znaczenie. Ale prawda jest taka, że to, co przyciąga jej uwagę, nie zawsze jest tym, co trzyma ją emocjonalnie na haczyku. To nie jest tylko siła, urok czy wygląd. To coś głębszego, coś cichszego, coś, do czego ona sama się nie przyzna. Ponieważ choć kobiety są często postrzegane jako skomplikowane emocjonalnie, istnieją ukryte wyzwalacze. Tak naprawdę słabości, które większość mężczyzn całkowicie ignoruje. A kiedy je przegapiasz, gonisz, kiedy powinieneś stać w miejscu. Tłumaczysz się, kiedy powinieneś milczeć. Dajesz, kiedy powinieneś się wycofać. I ona się odsuwa. Nie dlatego, że byłeś niewystarczający, ale dlatego, że dałeś za dużo niewłaściwej rzeczy. Ale kiedy nauczysz się poruszać inaczej, kiedy przestaniesz reagować, a zaczniesz obserwować, kiedy przestaniesz udowadniać, a zaczniesz uosabiać, wtedy następuje zmiana. Wtedy ona zaczyna czuć coś, czego nie potrafi wytłumaczyć. Wtedy stajesz się mężczyzną, który nie musi już gonić, ponieważ to ty stałeś się standardem. W tym filmie przeanalizujemy 10 najbardziej pomijanych przełączników psychologicznych w umyśle kobiety. To nie są powierzchowne sztuczki, to głębokie wzorce emocjonalne. A kiedy je zrozumiesz, przestaniesz zgadywać, przestaniesz negocjować. Zaczynasz przewodzić cichą siłą, która mówi głośniej niż jakikolwiek tekst na podryw. Więc jeśli kiedykolwiek czułeś, że robisz wszystko dobrze, ale i tak zostajesz zignorowany, jeśli kiedykolwiek obserwowałeś, jak ona traci zainteresowanie w momencie, gdy ty zacząłeś bardziej dbać, albo jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy mężczyźni ledwo się starają, ale i tak pozostawiają trwały ślad. To jest twój dzwonek na pobudkę. Zaczynajmy. 1. Jedna emocja, której nie może ukryć, wokół ciebie będzie się śmiać. Zbagatelizuje to. Będzie udawać, że jest niewzruszona. Ale jest jedna emocja, którą większość kobiet czuje w pobliżu pewnego rodzaju mężczyzny. I bez względu na to, jak spokojna, pewna siebie czy opanowana się wydaje, nie może jej ukryć. To niepewność. Nie zamieszanie, nie chaos. Mówię o tej wewnętrznej zmianie, którą czuję, kiedy wchodzisz do pokoju, mówisz z intencją i nie próbujesz udowodnić niczego na swój temat. Kiedy na ciebie patrzy i zdaje sobie sprawę, że nie potrafi cię rozszyfrować, nie wie dokładnie, na czym stoi. I właśnie to tworzy prąd emocjonalny, od którego nie może uciec. Większość mężczyzn jest zbyt oczywista. Wszystko mają wypisane na twarzy. Zbyt szybko prawią komplementy.
Zbyt szybko odpisują na wiadomości. Muszą być lubiani, zanim zostaną szanowani. I z tego powodu kobiety czytają ich w kilka minut. Dokładnie wiedzą, co się wydarzy. Brak napięcia, brak tajemnicy, brak polaryzacji, ale mężczyzna, który jest spokojny w swojej prezencji, który się nie spieszy, nie goni, nie tłumaczy się nadmiernie. On tworzy uczucie, którego ona nie potrafi nazwać. To nie jest strach. To nie jest niepewność. To jest to subtelne, natrętne pytanie z tyłu głowy. Dlaczego chcę wiedzieć, co on myśli? To początek napięcia emocjonalnego, a oto prawda. Ona próbuje to ukryć. Będzie się rozpraszać, przewijać, mówić szybko, zmieniać temat, ale jej ciało ją zdradza. Pochyla się bardziej niż zwykle. Obserwuje twoje reakcje. Spowalnia, nie zdając sobie z tego sprawy, ponieważ zakłóciłeś jej emocjonalnego autopilota. Sprawiłeś, że poczuła coś, czego nie planowała czuć. A dla kobiet, które są przyzwyczajone do kontrolowania rozmowy, nastroju, dynamiki, ta emocja łapie je z zaskoczenia. Dlatego to ukrywa. Nie dlatego, że manipuluje, ale dlatego, że po raz pierwszy od dawna to nie ona prowadzi to doświadczenie. I chcę być jasny, to nie wynika z bycia niemiłym, powściągliwym czy grania w gierki. Wynika to z wiedzy, że nie musisz bawić, imponować ani gonić, aby stworzyć połączenie. Wystarczy, że będziesz zakorzeniony. Kiedy mężczyzna jest zakorzeniony, kiedy jego energia nie wzrasta wraz z pochwałą, ani nie kurczy się wraz z odrzuceniem, kobieta nie ma innego wyboru, jak tylko poczuć się w jego obecności. To jest ta zmiana. To jest ta jedna emocja, której nie może ukryć, ponieważ oto, czego ci nie powiedziano. Większość kobiet nie zakochuje się w tym, co widzi w mężczyźnie. Zakochuje się w tym, jak czuje się sama ze sobą, gdy jest w jego pobliżu. A kiedy twoja energia jest spokojna, spójna, wyśrodkowana, ona czuje się zaniepokojona w najlepszym tego słowa znaczeniu. Zaczyna pytać, dlaczego chce go więcej, mimo że nie zrobił nic głośnego, mimo że nie ujawnił swoich kart, mimo że nie powiedział więcej niż kilka słów, bo siła nie zawsze mówi, czasami po prostu jest. A kiedy jest prawdziwa, ona to czuje. Prowadźmy tu odrobinę stoicyzmu. Seneka powiedział, największa moc to często prosta obecność. Nie mówił o sile fizycznej. Mówił o byciu spokojnym, nierozproszonym, niewzruszonym. I to jest dokładnie ten rodzaj obecności, który wydobywa emocje, które ona próbuje stłumić. Nie dlatego, że wywołujesz niepewność, ale dlatego, że oferujesz coś, czego nie widuje często. Mężczyznę, który jest jasny, ale niechętny. Obecny, ale nie naciskający. Otwarty, ale nie grający. To sprawia, że się zastanawia.
To zmienia jej energię. To sprawia, że reaguje na ciebie wewnętrznie, nawet gdy na zewnątrz milczy. Jeśli więc kiedykolwiek miałeś moment, w którym zauważyłeś, że jej zachowanie się zmieniło, w którym stała się trochę cichsza, trochę wolniejsza, może nawet trochę wybita z rytmu przez twój spokój. Zobaczyłeś to, tę emocję, której nie mogła ukryć. Nie chodziło o twoje słowa. Chodziło o twój stan. A jeśli wkraczasz teraz w ten stan, nie próbując być tajemniczy, ale po prostu odmawiając bycia reaktywnym, napisz to w komentarzach: posiadam ciszę. Ponieważ mężczyzna, który nie musi już niczego udowadniać, jest tym, który ujawnia wszystko, nie mówiąc ani słowa. B. Dlaczego emocjonalna obecność jest jej cichą obsesją? To nie twój wygląd, to nie twoja praca, to nie twój urok, twój samochód, ani to, ile książek przeczytałeś. To, co wnika pod jej skórę, czego nie może przestać zauważać, nawet gdy próbuje to zignorować, to twoja emocjonalna obecność. Większość mężczyzn myśli, że atrakcyjność buduje się na rozmowie, na działaniu, na okazywaniu wysiłku. Ale prawda jest taka, że kobieta czuje twoją obecność, zanim usłyszy twój głos. A kiedy twoja energia mówi: jestem tutaj, jestem ugruntowany i nie próbuję niczego udowadniać, przemawia to głośniej niż jakiekolwiek słowa. Kobiety żyją w sferze emocjonalnej. Nieustannie skanują sygnały. Twoją postawę, twój ton, twoje reakcje, twój spokój. Są dostrojone do subtelności. Mężczyzna, który jest w pełni obecny, nierozproszony, niewzruszony, świadomy, staje się magnetyczny bez konieczności mówienia czegokolwiek. Ponieważ emocjonalna obecność nie polega na intensywności. Nie polega na wpatrywaniu się w jej duszę, ani na próbie bycia głębokim. Polega na byciu w pełni tutaj, nie wciągniętym w swoją głowę, nie grającym, po prostu obecnym. I zdziwiłbyś się, jak rzadkie to jest. Większość facetów tak naprawdę tam nie jest. Oni wyprzedzają, reagują, planują, co powiedzą dalej, skanują w poszukiwaniu jej aprobaty. A kobiety to czują, nawet jeśli myślisz, że to ukrywasz. Ale mężczyzna, który nie drży, gdy ona staje się emocjonalna, który nie podąża za jej nastrojem, który nie czuje się nieswojo w ciszy, ten mężczyzna wydaje się skałą pośrodku chaosu. I ta skała, czy ona się do tego przyzna, czy nie, jest dokładnie tym, na czym chce się oprzeć. Oto dlaczego. Kiedy jesteś emocjonalnie obecny, ona czuje się widziana bez konieczności odgrywania roli. Nie musi zachowywać się w określony sposób, aby przyciągnąć twoją uwagę. Nie musi zgadywać, jaka twoja wersja się pojawi, ponieważ twoja energia jest stała, niewzruszona. I ta stałość, ten spokój sprawia, że czuje się bezpiecznie.
Nie w sensie fizycznej ochrony. Bezpiecznie, by być kobiecą, bezpiecznie, by zmięknąć, bezpiecznie, by przestać próbować kontrolować każdą chwilę. Wtedy jej garda opada. Wtedy jej głos zwalnia. Wtedy zaczyna reagować na ciebie z szacunkiem zamiast z oporem. Ponieważ kiedy jesteś emocjonalnie obecny, nie jesteś potrzebujący. Nie jesteś tam, aby zostać walidowanym. Jesteś tam, ponieważ wybierasz, że tam jesteś, a nie dlatego, że musisz tam być. I to zmienia wszystko. Teraz nie jesteś już tylko mężczyzną, z którym rozmawia.